Gdy poczujesz szczęścia smak, z Kubusiem klaszcz. Gdy poczujesz szczęścia smak, z Kubusiem klaszcz. Kiedy szczęścia smak poczujesz, pokaż nam to tak, jak umiesz. Gdy poczujesz szczęścia smak, z Kubusiem klaszcz. Gdy poczujesz szczęścia smak, z tygryskiem skacz. Gdy poczujesz szczęścia smak, z tygryskiem skacz. Kiedy szczęścia smak poczujesz, pokaż nam to tak, jak umiesz. Gdy poczujesz szczęścia smak, z tygryskiem skacz. Kiedy szczęścia smak poczujesz, skacz i klaszcz. Kiedy szczęścia Skacz i klaszcz.
Wszyscy razem!
Wraz z Kubusiem i tygryskiem szczęście swoje pokaż wszystkim. Kiedy szczęścia smak poczujesz, skacz i klaszcz. Wraz z Kubusiem i tygryskiem szczęście swoje pokaż wszystkim. Kiedy szczęścia smak poczujesz, skacz i klaszcz.
Kochani,
Podobała wam się ta piosenka? Czy chcecie ją zaśpiewać od początku? Śpiewając, nie zapominajcie o klaskaniu. No i